W ostatnich trzech miesiącach Prezydium Krajowej Sekcji Oświaty i Wychowania podjęło szereg działań w celu poprawy warunków pracy i płacy pracowników oświaty, zarówno nauczycieli, jak i pracowników obsługi i administracji. Rozpoczęliśmy proces negocjacji i konsultacji, który ma nam pozwolić na poprawę warunków. Najważniejsza dla nas jest skokowa poprawa warunków płacy. Podwyżki są po prostu konieczne tu i teraz. Jeśli chcemy, żeby Polska się rozwijała dynamicznie i w takim tempie jak, jak dzisiaj, konieczna jest poprawa sytuacji w oświacie. Bez tego czeka nas długotrwała stagnacja i stanie w miejscu. Uważamy, że wszystkim nam powinno zależeć na znaczącej poprawie warunków bytu, pokoju i stabilizacji. Jednak bez poprawy sytuacji w oświacie będzie to niemożliwe. Przypomnę, że według najnowszych badań naukowych wzrost nakładów na oświatę przekłada się bezpośrednio na wzrost P K B. Na nasz wniosek już dwudziestego drugiego sierpnia bieżącego roku dojdzie do kolejnego spotkania z ministrem edukacji i nauki profesorem Przemysławem Czarnkiem. Do rozmów zasiądą działacze związkowi, urzędnicy ministerstwa, a także eksperci z jednej i z drugiej strony. Uważamy, że jest to jedyny sposób, żeby przeprowadzić zmiany. Nie mamy innej możliwości, jak doprowadzić do wyjścia z decyzyjnego impasu, z jakim mamy do czynienia w tej chwili. Zapraszamy wszystkich nauczycieli, pracowników oświaty do odwiedzania naszej strony, Facebooka, Twittera, gdzie bezpośrednio i na bieżąco informujemy o naszej działalności. Zapraszamy również dziennikarzy i wszystkich zainteresowanych na konferencję prasową Prezydium Krajowej Sekcji Oświaty i Wychowania, która odbędzie się pierwszego września bieżącego roku o godzinie dziesiątej w naszej siedzibie na ulicy Prostej w Warszawie.